Jego serce na każdy dzień. Wszyscy mamy gorsze dni, w których tracimy siłę do walki i wiarę w sens naszych działań. Ważne jest, by się nie poddać i walczyć o swoje szczęście do końca, bo nie ma takich chmur, przez które słońce nie może się przedrzeć. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.